Witam. Z tej strony Ewa Kalina. Seks bez zobowiązań. Jeśli jesteś nimfomanką i zdajesz sobie z tego sprawę, to okej. Czy też hedonistką z zamiłowania seksoholiczką, to również jest w porządku. Ale gdy robisz to, bo chcesz, pragniesz zapomnieć, to tak jakbyś błagała o litość, na dobicie się. Albo gdy marzysz, że luby wróci, bo wzbudzisz w nim w ten sposób zazdrość, to jesteś w wielkim błędzie. Faceci nie lubią eksploatowanych pań, bo się dowie i zamiast właśnie wzbudzić w nim tę zazdrość, to wzbudzisz, ale przekonanie, że był z dziwką i w sumie dobrze zrobił, że się ciebie pozbył. Jak to jest z tym seksem? Czy niektóre z nas aż tak kochają ryzyko? Z cyklu syf, kiła czy mogiła. Syf. Nie wiesz gdzie, z kim, w sumie tylne siedzenie samochodu, zaplecze baru, klatka schodowa, bo miał cię odprowadzić, a doprowadził. Kiła. Nie wiesz, czy ma zo w spodniach. Ogólnie choroby weneryczne są bardzo popularnym schorzeniem, chociaż kiedyś były przypisywane wielkim myślicielom, poetom. Iwan Groźny, Napoleon Bonaparte, Marysieńka. Więc jeżeli chcesz być tak zapamiętana przez świat, z litanią leków do wykupienia, to faktycznie mogiła. Jeśli trafisz na psychopatę, nekrofila i znajdą cię za 10 lat w studzience kanalizacyjnej po numerze, nie wiem, uzębienia czy też numerze silikonu. Kobiety kochają być również zdobywane. Jak usłyszałam od jednej z weteranek podbojów, cytuję: jedno spojrzenie i wiesz, że ten żar w jego oczach zatoczy krąg w twoim kroczu. A może chcesz, pragniesz posmakować, nadgryźć i zostawić mężczyznę. Ja to nazywam etapem pomiłościowym. Tylko że teraz jesteś jak modliszka. Wiesz, że pragniesz, potrzebujesz seksu, ale mężczyznom najchętniej byś łby poodgryzała. Zniżasz ich do podstawowej funkcji, jaką mają w swoim życiu pełnić, czyli kopulacji. Wszystko. Dobra. Jest jeszcze taka grupa kobiet jak pracoholiczki. One nie potrzebują faceta, bo to praca 7 na 24. One chcą tylko ugasić jeden ze swoich popędów. W tym wypadku seksualny. Dlatego wymyślono taką instytucję, jaką jest mężczyzna na telefon.
Ładny, miły, kulturalny, nie stoi mu 5 minut, a do tego taka kobieta nie musi się martwić, że go spotka na ulicy i będzie obiektem kpin. Nie, dzwoni, przychodzi pan, łatwi sprawę, dziękuję. Transakcja wiązana. Idealne rozwiązanie. Do tematu seks bez zobowiązań pragnę jeszcze dorzucić seks przyjacielski. Nie, nie będziecie przyjaciółmi. Nie, nie będzie jak dawniej. Będziecie po prostu kochankami. Ale spokojnie. Seks na bank będzie nieziemski. Pamiętasz, jak mu opowiadałaś, że się poprzednik, delikatnie mówiąc, nie sprawdzał? To facet stanie dosłownie na głowie, żeby uratować honor mężczyzn. A tak w zasadzie zastanawiałaś się, dlaczego się przyjaźnicie? W swatkę się bawię. Seks misyjny, czyli uwodzenie samym seksem. Kobiety jako opiekunki ogniska łóżkowo-domowego myślą, że są w stanie zmienić kasanowy w porządnych ojców rodziny, a żonatym bezboleśnie zdjąć obrączkę z palca. No, moje drogie panie, tak dobre prawdopodobnie nie jesteście, chyba że brałyście korepetycje u Saszy Grey. Moi drodzy, mówiła dla Was Ewa Kalina. Ja zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentarzy w sprawie seksu bez zobowiązań. Czy coś takiego istnieje? Ze strony mężczyzn, jak i kobiet oczekuję odpowiedzi. Dziękuję bardzo.